Który dom kultury jest y, twoim zdaniem najlepszy w Lubartowie?
P M D?
Mhm. A twoim zdaniem?
Mm, też M.
A, bo uczęszczacie po prostu. I jakie tam są zajęcia takie najfajniejsze?
Tak. Plastyka i... No plastyka.
Mhm. A według ciebie?
Teatralny i taniec.
Mhm. A według pani, czy to taki godny właśnie, e, e, godne miejsce takie też e, polecenia e, innym mamom na przykład?
Bardzo polecam wszystkim.
E, No to P M D K, najlepiej zajęcia plastyczne.
No, P M D K.
Mhm. I jakie tam zajęcia mógłbyś polecić, wskazać, które są najlepsze?
Yy, filmowe.
Filmowe. A plastyczne?
No ja no wolę filmowe, no jakoś plastyczne mnie jakoś nie interesują zbytnio.
No tak, pytam, bo po prostu dużo osób e, też wskazuje plastyczne.